Siemanko, jak to przy sobocie zazwyczaj bywa, pokazuję, co się dzieje na moim parapecie. Na pierwszym planie widać batata i jego dziwną wysypkę. Tutaj pojawiło mu się z góry na liściu właśnie takie, na tym jednym liściu, no wygląda to tak, jakby było posypane cukrem albo solą. Melony wyglądają na chwilę w taki sposób. Za parę dni pewnie będzie kolejny filmik o nich, który wytłumaczy, dlaczego jest taki tutaj rozgardiaż. Papryczki dzielnie stoją na parapecie, nie ma z nimi większego problemu. Jestem dosyć zadowolony. Jeśli chodzi o tą jedną, którą wrzuciłem sobie w, można powiedzieć, na głęboką ziemię, chciałby się powiedzieć na głęboką wodę, ale na głęboką ziemię, nie widzę, żeby się tam jakoś dobrze ukorzeniała pod sam, pod samą, pod, jak to powiedzieć, no pod samą powierzchnią. Głębiej korzenie się rozrastają, natomiast tutaj odgrzebałem te dwa centymetry, trzy łodygę i no nie widzę korzonków, więc myślę, że jeszcze nie czas, aby ją odkopać i zobaczyć, co tam się dzieje pod ziemią. Na arbuzach zostały oberwane kwiaty, dostały większe doniczki, no i teraz sobie siedzą tutaj na parapecie. Myślę, że będzie im teraz znacznie lepiej. Ziemia jest zwykłą ziemią do uprawy warzyw, nawet nie kronen, tylko jakaś tam inna z mrówki. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. Na spód wrzuciłem po pięć sześć kawałeczków suszonego obornika, tak aby miały coś tam, żeby ciągnąć z tego korzeniami. Myślę, że to zabezpieczy je, jeśli chodzi o składniki odżywcze, na najbliższe kilka nawet tygodni. Myślę, że te trzy tygodnie to aż nadto dla nich ten obornik. A tak wyglądają moje pomidorki mikrotą. Tak powiem, Tomek ma już troszkę kwiatów. Jak tak dalej pójdzie, to te kwiaty zamienią się w owoce jeszcze na parapecie. Potem trafi gdzieś za, nie wiem, trzy tygodnie do szklarni. A na razie będzie sobie tutaj stał. Dlaczego tak? No bo to jest pomidor miniaturka. On świetnie właśnie spisuje się do uprawy na parapecie, nie rozrasta się, ma pokrój bardziej krzaczasty. Nawet jeśli jego główna gałąź osiągnie tą wysokość dwudziestu do trzydziestu centymetrów, co jest raczej nierealne, to po prostu wypuści kolejną boczną i na niej zaczną się pojawiać kolejne kwiatuszki i kolejne owoce. Stąd też utrzymuję go właśnie długo na parapecie i dzięki temu są wczesne owoce.
Mam problem ze złapaniem ostrości, ale na tym moim strzyżonym pomidorku, który jest bez liści, mam już dwa pierwsze wilki. Tu i tu. I teraz tylko czekać, aż to się ładnie rozrośnie. To może tak tylko jeszcze pokażę, jak wyglądają korzonki w tej chwili umięty. Troszkę się rozrosło, co? Świetnie sobie tutaj radzi w tej rurze. Na pewno znacznie lepiej niż ta, którą wsadziłem do ziemi i pożółkła, mimo że korzonków miała sporo. No ale trudno, zobaczymy. Ona prawdopodobnie dopiero odbije szok po powrocie do ziemi. Groszek sobie w wannie całkiem fajnie radzi. Rozrasta się. Powbijałem mu trosze, troszeczkę patyczków tutaj z trzciny. Muszę przynieść ich więcej. I no co? Mam nadzieję, że dojdzie do końca i pięknie zakwitnie. Chociaż zmiana pogody na pewno go przyhamuje w tym tygodniu. W kwestii szklarni powiem wprost, jestem bardzo zadowolony. Pierwsza chłodna noc za mną. Tak to się prezentuje. Tutaj widać, że jeszcze bardzo dużo rzeczy jest do wysadzenia. No ja jakoś się bardzo ociągam i ciężko mi się zebrać. Ten tydzień był bardzo pracowity, mimo że wolny od pracy na etacie, to jednak mm, bardzo dużo działałem na ogrodzie, można powiedzieć, z odnawianiem niektórych rzeczy, sprzątaniem i budowaniem różnych konstrukcji. Koperek, pietrucha, tam wszystko ładnie się rozrasta. Natomiast jedyne, czego mi szkoda, to to, że moje pomidorki, taniec ze smerfami, zmarzły już praktycznie w trzecim dniu przeniesienia do szklarni i wszystkie sztuki pozostałe nie mają takiego problemu. Ten, ta jedna odmiana zupełnie nie, no nie chce się przystosować do, do uprawy w niższej temperaturze niż w domu. Zobaczymy, jak będzie wyglądał dalszy jej rozwój, bo na razie to wyhamowała okrutnie i praktycznie nie widzę, żeby się cokolwiek rozwijała. Wszystkie cztery sztuki tak właśnie zareagowały. No cóż, wyjdzie w praniu, co dalej z tego będzie. Natomiast yy, no, cukinie sobie tutaj wschodzą w kubeczkach. Już kiedyś mówiłem, dlaczego uprawiam cukinię w kubeczkach i znaczy uprawiam, robię rozsadą, a nie sadzę bezpośrednio do gruntu. Yy.
Że sadzą, sieją. Dobra. Por w tym tygodniu, a może nawet jeszcze dzisiaj, zostanie już przepikowany do ogrodu, bo naprawdę wyrósł fajnie i nadaje się do tego, aby znaleźć mu miejsce już na, w miejscach docelowych. Tutaj ogórki wschodzą. Jak widać, różne odmiany w różnym tempie, ale spokojnie, na wszystkie przyjdzie pora. Tak mi się przynajmniej wydaje. Buraki muszą trafić do gruntu. To też postaram się załatwić w tym tygodniu. Zioła jeszcze poczekają, bo są malutkie, kilkakrotnie przesuszone. Tutaj najgorsze to zro- zrobiłem tutaj. Zapomniałem zupełnie o tej tacce, postawiłem ją sobie z boku, a pozostałe wszystkie stały w tych kuwetkach. No i automatyczne nawodnienie działało, podlewało kuwetki. Natomiast ta jedna tacka została przeze mnie mocno przesuszona. Ale i tak widzę, że coś tam przetrwało i coś odbija, więc nie będzie, mam nadzieję, źle. Dobra, żegnam się, na razie, cześć i do zobaczenia.